Cześć, jestem Asia i dzisiaj opowiem Wam, jak wygląda nauka w Libratusie. To pytanie bardzo często pojawia się wśród rodziców. Dołączając do polskiej szkoły online, istnieje możliwość nauki na nowoczesnej platformie edukacyjnej w dowolnym miejscu i czasie na świecie. Wspaniale, prawda? I to wszystko bez podręczników, sprawdzianów i zadań domowych w tempie dostosowanym do rozwoju dziecka. Jak to możliwe? Uczeń korzysta z platformy, w której znajdują się treści edukacyjne z każdego przedmiotu. W każdym tygodniu nauki dziecko otrzymuje liczne materiały edukacyjne w formie ćwiczeń interaktywnych, kart pracy, filmów lub gier edukacyjnych. Co więcej, platforma daje możliwość zdobywania licznych odznak oraz udział w konkursach. W Libratusie organizujemy również webinaria na żywo z polskimi nauczycielami, które są naprawdę bardzo cenne. Platforma to oczywiście nie jedyna forma nauki. Według nas dziecko uczy się najlepiej przez liczne doświadczenia i obserwacje. Chcemy kształcić w duchu edukacji przyszłości. Jeśli jesteście na to gotowi, to weźcie razem z nami udział w tej pięknej przygodzie. Co według Was jest najlepsze w takiej formie nauki? Dajcie znać w komentarzach.